Polska to historia i nasza duma.
Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska!
Dziś świętujemy wolność i dumę z bycia Polakiem.
Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska!
Cześć i chwała bohaterom!
Niech żyje Polska!
Chcę, byś Polsko moja miła żyła aż po świata kres. Twoją barwą biel i czerwień, orzeł twoim znakiem jest. Twoim hymnem jest Mazurek, w którym ty nie zginiesz, nie. Wielkie miasto ta Warszawa, z gór do morza Wisła mknie. Biało-czerwone jest moje serce, biało-czerwone oczy mam.